Szanowni Państwo, serdecznie witam przede wszystkim naszych gości. Dzisiejsze nasze spotkanie jest z wyróżnieniem autorów nazw rond, które już dokonaliśmy. Chciałbym tu serdecznie panów powitać, pana Longina Maletko, pana Darka Nowaka. Akurat znam, pana nie znam, poproszę, żeby się pan przedstawił. Paweł Basa. Pan Paweł Basa, jeszcze miał być z nami pan Czesław Rynio i pan Andrzej Jacek Tarnowski. Na razie nie dotarli, mam nadzieję, że dotrą. Jak Państwo wiecie, chcieliśmy trochę uspołecznić kwestię nadawania nazw rond, ulic. Zawsze budziło to jakieś emocje. Uznaliśmy, że zachęcenie, poproszenie do współuczestniczenia w tym przedsięwzięciu mieszkańców jest dobrym pomysłem. Początkowo ten pomysł trochę chyba został przez niektórych źle zrozumiany, bo w internecie pojawiło się ileś tam kliknięć. No, prawdopodobnie młodzi ludzie, którzy wiedzą, jak się poruszać w tych wszystkich niuansach internetowych, doprowadzili do tego, że musieliśmy z tej formy zrezygnować i wróciliśmy do formy papierowej. I dziś już wiemy, że nazwy zaproponowane tu przez panów akurat zostały przyjęte przez komisję, którą powołaliśmy. Ta komisja była powołana z pracowników urzędu, Uniwersytetu Trzeciego Wieku, Młodzieżowej Rady Miasta, Towarzystwa Przyjaciół Starachowic. Było to 7 osób i komisja konkursowa wytypowała po 5 nazw. W pierwszym etapie było po 5 nazw, tych 5 komisja wybrała po jednej. Zaproponowaliśmy Radzie Miejskiej, Rada uchwaliła nazwy. Po pierwsze ronda przy ulicy Długiej i Iłżeckiej, nazwa Mariana Świderskiego-Dzika, i rondo położone przy zbiegu ulicy Kościelnej i Iłżeckiej otrzymało nazwę Karola Kality Rembajły. I właśnie panowie, takie akurat piątka wymieniona, takie nazwy zaproponowała. Tu szczegóły, jak to było w poszczególnych głosowaniach, na poszczególne jak zgłoszono, przedstawi pani Iwona, bo ona uczestniczyła w pracach tego zespołu. Ma tu protokół z postępowania komisji konkursowej. Ja, może żeby już później nie wracać do tego, chciałbym podziękować tu panom za właśnie takie prospołeczne podejście, zaangażowanie. Mam nadzieję, że pierwsza tego typu próba nadawania nazwy ulic przy udziale mieszkańców no, skończyła się z małym może potknięciem, ale mimo wszystko powodzeniem, bowiem nie widać żadnych protestów, żadnych krzyków, nie budzi to żadnych emocji tej czy innej grupy. Myślę, że to jest dobry pomysł i w przyszłości myślę, że powinien być przez miasto kontynuowany, gdy pojawi się tego typu okazja, bo nie problem, to powinniśmy korzystać już z tego wzoru, próbować zachęcić mieszkańców, bo to jest chyba tak najbardziej chyba i sprawiedliwie i chyba tak prospołecznie i na pewno też pozwoli mieszkańcom trochę zwrócić uwagę, może na chwilę zatrzymać się w tym codziennym biegu i może cofnąć się pamięcią wstecz, przypominając sobie o ważnych osobach, które funkcjonowały, działały, podejmowały decyzje na terenie naszego miasta. Także panom serdecznie dziękuję. Za chwilę wręczymy, ale to trochę później, takie może skromne, ale mimo wszystko pamiątkowe upominki związane z dniem dzisiejszym, z tym, że panowie w tym uczestniczyli. No, chcielibyśmy, żeby w przyszłości to też może było jakąś taką małą formą zachęty, stąd dziennikarze dla większości mieszkańców czy innych mieszkańców, jeszcze tych, którzy się do takiego typu aktywności nie przekonali. Iwona, bardzo proszę, przedstaw te wyliczenia, jak to było, to ile co i dlatego.
W drugim etapie konkursu wpłynęło do nas 450 głosów, które zostały oddane na kuponach publikowanych zarówno w internecie, na stronie Urzędu Miejskiego, jak i w prasie lokalnej. 450 głosów było ważnych i w tym najwięcej głosów uzyskały propozycja nazwy ronda położonego u zbiegu ulic Iłżeckiej i Długiej. I tutaj propozycja dotyczyła nadania imienia Mariana Świderskiego-Dzika. Ta propozycja zdobyła 87 głosów mieszkańców. Natomiast jeśli chodzi o rondo położone u zbiegu ulic Kościelnej i Leśnej, propozycja nadania nazwy imienia Karola Kality Rembajły uzyskała 104 głosy mieszkańców. Także tutaj mamy autorów tych nazw i zgodnie z regulaminem konkursu autorzy tych nazw otrzymują takie pamiątkowe upominki od organizatora konkursu.
No i to teraz przejdziemy do wręczenia pamiątkowych upominków. Tata pomoże, tak, mogę to? Gdzie pomyliłem? To chyba to co doszło, tak? No to pomyliłem się. To może zaczniemy tak od Panie Longinie.
A może natomiast? Nie. Tak, tak poprosimy.
Dziękuję. Proszę bardzo. Darku, też dziękuję. I proszę bardzo. Dziękuję bardzo. Serdecznie panu dziękuję.
I poprosimy może panów o zabranie głosu.
Proszę bardzo.
Skąd taki pomysł na akurat nadanie takiej, a nie innej nazwy, uhonorowanie tego, a nie innego człowieka w ten sposób? Nie wiem, którego z panów pierwszego? Może pana Pawła?
No ja na pułkownika Rembajłę postanowiłem zagłosować. Wydaje mi się, że to jest człowiek, którego nazwisko nie powinno zniknąć. Wniósł spory wkład w historię tutaj okolic naszych.
No nie wiem, co mogę więcej powiedzieć.
No, pański pomysł poparła, jak widać, znaczna grupa mieszkańców również. Także trafiony.
Bardzo się cieszę, że tak się stało i
My również bardzo się cieszymy, że pan wziął udział w naszym konkursie. Panie Dariuszu, a pan?
No ja powiem tak, na pewno bardzo ważnym jest to, aby mieszkańcy byli aktywni i ważne jest to, aby władze miasta Starachowic robiły jak najwięcej konsultacji w różnych sprawach. Do tej pory w moim przekonaniu tych konsultacji chyba było zbyt mało, a jeśli były te konsultacje, to no nie zawsze wyniki tych konsultacji, czy to, co chcieli mieszkańcy, było brane pod uwagę, między innymi, tak jak już jesteśmy, powiem tutaj o sprawie remontu rynku, gdzie mieszkańcy no, chcieli troszeczkę innych rozwiązań komunikacyjnych w rynku, wyszło trochę inaczej, także troszeczkę to nie zostało wzięte pod uwagę, ale ważne jest to, żeby mieszkańcy byli aktywni, aby proponowali, zgłaszali propozycje, aby władze miasta Starachowic tym propozycjom się przyglądały, wsłuchiwały się i brały je pod uwagę. A co do tego, co mówił pan prezydent, otóż chciałem powiedzieć, że to nie jest tak naprawdę pierwsze nadane imię rondu czy ulicy z inicjatywy mieszkańców, bo co najmniej ja znam jedno wcześniejsze, to jest ulica dawniej Mariana Buczka, która została przemianowana, nazwana Świętej Barbary. To było z inicjatywy mieszkańców, mieszkańca tej ulicy, księdza, świętej pamięci księdza Józefa Domańskiego.
Radny?
Także to był na pewno wcześniejszy.
Ale panie Darku, przyzna pan, że nie była to taka forma, że otwarta, no była to jakaś propozycja jednego mieszkańca zameldowanego pod tym adresem.
Nie było konkursu, owszem, ale była to propozycja mieszkańca zameldowanego przy tej ulicy, także wcześniej takie rzeczy również już miały miejsce.
Pan Longin?
No, ja przede wszystkim chciałem podziękować panu prezydentowi i zarządowi za odwołanie się do opinii mieszkańców i cieszę się, że taka duża liczba Starachowiczan wzięła udział właśnie w propozycji nadania imienia jednemu i drugiemu rondu. Ja byłem pomysłodawcą ronda przy zbiegu ulicy Długiej i Iłżeckiej majora Mariana Świderskiego, tym bardziej, że Marian Świderski całe życie był związany albo z powiatem, a Po II wojnie światowej z miastem Starachowice. Poza pierwszymi trzema latami, 45, 6 i 7 rok, gdzie ze względu na przynależność do Armii Krajowej i pełnienie tej funkcji dowódcy kompanii, no, czuł się zagrożony, a że były takie przypadki, że część bohaterów znalazła się później na Syberii, więc opuścił tę ziemię i przybył dopiero w 1947 roku. Od 48 przez 19 lat mieszkał właśnie na początku ulicy Długiej, tam właśnie, gdzie znajduje się to rondo. Marian Świderski zasłużył się nie tylko do upamiętnienia swoich przyjaciół, gdzie był projektantem, pomysłodawcą i głównym wykonawcą kapliczki na Wykusie poświęconej żołnierzom Armii Krajowej i gdzie gro pracy wraz z braćmi Rachtanami wykonywali tutaj mimo jakichś przeszkód ze strony władz i tą kapliczkę wybudowali. Pan Marian Świderski nie mógł otrzymać paszportu pomimo zaproszenia przez kolegów ze zgrupowania Ponurego do Anglii czy do Stanów Zjednoczonych, ze względu na to, że zawsze otrzymywał odpowiedź odmowną. W późniejszym okresie pan Marian Świderski aktywnie uczestniczył we wszystkich zjazdach na Wykusie, przyjmował kolegów wtedy, kiedy mogli już przyjeżdżać za granicy, już w starszym wieku, u siebie w Starachowicach. No, ale przede wszystkim ważne jest to, że ten rodzaj Zwrócenia się do opinii społecznej uaktywnia mieszkańców. Zresztą nie tylko w tej sprawie, bo śledzę pracę zarządu, pracę pana prezydenta i widzę, że w wielu sprawach zarząd zwraca się z panem prezydentem do opinii na dany temat do mieszkańców Starachowic i co najważniejsze, że te opinie są bardzo często uwzględniane w miarę możliwości przez zarząd. To tylko tyle i dziękuję.
Dziękujemy bardzo. Czekamy na pytania.
Dziękuję panom bardzo. Ja tylko chcę taką przy okazji jedną sprawę już powiedzieć do przodu. Podzielam tu właśnie to i ciągle zastanawiam się, jak zachęcić, żeby coraz więcej mieszkańców chciało uczestniczyć we wszelkiego rodzaju konsultacjach. W pewnej części z panem Darkiem się zgadzam, w pewnej nie, bo był czas, gdzie konsultowano rynek i wtedy aktywność ta była znacznie mniejsza. Oczywiście ona była większa w momencie, gdy tam pojawiły się już prace budowlane, gdy można powiedzieć już było to wszystko dokumentacyjnie uzgodnione. I trochę szkoda, że na etapie właśnie planistycznym było tak małe zaangażowanie mieszkańców, że no przychodziło, sam pan Darek wie, jedna, dwie osoby, reszta to miała delikatnie mówiąc, no interesowała się. I teraz chcę już wyprzedzić tu wszelkiego rodzaju spekulacje. Chcę dziś powiedzieć, że zamierzam w tym roku, wzorem roku ubiegłego, ale o ile będzie duże zainteresowanie, to w większej ilości poświęcić czasu na konsultację budżetu na rok 2014. No, tak, żeby uciąć spekulacje, że ten czy inny mnie do tego namawia, nie. Ja kiedyś, będąc prezydentem, uważałem, że trzeba rozmawiać o tym z mieszkańcami, robiliśmy takie spotkania. W tamtym roku zaproponowałem powrót do tej sytuacji. W tym roku już dziś zapowiadam, że konsultacje, o ile oczywiście te inne uwarunkowania pozwolą to czynić, będziemy przeprowadzać. Z tym, że chciałbym, żeby było tu od razu zrozumiałe, że do 15 listopada trwają prace nad przygotowaniem budżetu i to jest czas, którym zajmują się, to jest jakby czas dla organu wykonawczego. Natomiast po 15 jest projekt budżetu. To nie jest jeszcze żaden ostateczny dokument, jest projekt budżetu, więc jest to wszystko pospinane w paragrafy, w odpowiednie działy, rozdziały, zadania i to wszystko będziemy konsultować z mieszkańcami. Ale to wcale nie znaczy, że jak pojawią się w ramach tego budżetu plany, pomysły na przesunięcie pewnych pieniędzy, że z tego nie skorzystamy. Jak sami Państwo pamiętacie, w ubiegłym roku co innego było z projektem, a co innego był budżet ostateczny już uchwalony przez Radę, zresztą z dużymi kłopotami. Myślę, że w tym roku, i chciałbym już dziś zaprosić mieszkańców, na pewno podamy tutaj szczegółowe daty konsultacji, ale po 15 listopada, jak będzie potrzeba, będziemy, nie wiem, po dwa razy w tygodniu się spotykać i rozmawiać. Ja bym sobie tylko życzył, żeby było właśnie zainteresowanie mieszkańców, żeby wszyscy na etapie, gdy jest to jeszcze plan, nie jest to dokument ostateczny uchwalony do realizacji, zresztą tak na marginesie to ostateczny dokument też Rada może zmieniać, ale to jest ciągle jeszcze plan.
Przekazany Radzie. Rada zgodnie z prawem powinna go uchwalić do końca grudnia. W przypadku szczególnym ma jeszcze miesiąc na ten poślizg do końca stycznia teraz w nowych przepisach. I właśnie dobrze by było, dzisiaj się tak mówi o budżetach obywatelskich, o zaangażowaniu obywateli, żeby właśnie to było widać, żeby ci ludzie przyszli, chcieli naprawdę porozmawiać, na co te pieniądze nasze publiczne są w tym mieście wydawane. Bo to nie jest tak, że budżet miasta to jest ogrom pieniędzy nieoszacowany, nie zaznaczony, tylko to jest określona pula na dany rok i tą pulę możemy podzielić i jakbyśmy do tego dzielenia się zaangażowali może większą ilością, no to wtedy może byłoby to bardziej takie spokojne później, nie? A tak, no to zawsze jest jakiś wybór, bo pieniędzy jest na pewno zawsze mniej niż potrzeb w mieście. To jest zasada i w każdym chyba, i budżecie domowym, i w każdym chyba budżecie, nie ma państwa, nie europejskim, wszędzie jest kasy za mało na nasze marzenia, potrzeby. Także ja tyle już, żeby zamknąć temat woli konsultacji. Ja jestem oczywiście za, bo samorząd tak właśnie powinien funkcjonować. Tylko żeby ci ludzie chcieli, żeby ci ludzie chcieli.
Ja tylko jeszcze dodam, bo myśmy tutaj z panem mieli ten sam pomysł, bo chyba to nie wybrzmiało. Ja również, tak jak pan, niezależnie od siebie, mieliśmy ten sam pomysł nadania rondu przy ulicy, przy zbiegu ulic Kościelnej i Leśnej właśnie Karola Kality Rembajły. Tylko to chcę dopowiedzieć.
No tam blisko było rondo chyba fabryki samochodów, tak? Drugie było w kolejności, też bliziutko było chyba.
Tak.
Tak? No myślę, że też w przyszłości należy o tym pamiętać, nie?
Tak. 86 głosów.
No bo to może tylko zostanie nam kiedyś w nazwie, nie? Dla młodych pokoleń, że była taka fabryka.
Może jeszcze ja w takim bądź razie, bo tutaj może nie jako urzędnik, ale jako członek Towarzystwa Przyjaciół Lasów Kotyska wyrażę zadowolenie i aplauz po prostu z tego, że Rada Miejska nadała imię Karola Kality Rembajły. O tym człowieku od 10 lat mówimy, wspominamy o nim. Ja osobiście opowiadam o nim od 30 prawie lat tu w Starachowicach i naprawdę dla nas to jest takie, powiedzmy, zwieńczenie tych 10 lat naszej pracy, naszych złazów turystycznych, które zawsze zapraszam, co nie w styczniu, gdzie właśnie o Rembajle Kalicie wspominamy. I bardzo dobrze, bo chyba jest miasto, znaczy w ogóle chyba to jest pierwszy obiekt, który ma imię Rembajły i bardzo dobrze. Starachowiczanie powinni pamiętać o tym człowieku. I o to, że tak powiem, starało się Towarzystwo Przyjaciół Lasów Kotyska.
I skutecznie, jak widać. <laughs> Czy mają Państwo jakieś pytania? Nie? To co, to bardzo podziękujemy naszym gościom.
Dziękujemy również.
Było nam bardzo miło. Zachęcamy do udziału w kolejnych inicjatywach.
Dziękujemy.
Koło Kotyska.
Co?